Hej, siemanko, z tej strony EspritJ i zapraszam was do początku naszej przygody z FIFA trzynaście Ultimate Team, więc zaczynamy. Już tutaj sobie drużynę zrobiłem, jeden mecz rozegrałem i przegrałem, tak, tak, tak. No więc zaczynamy sezony, sezony i zaczynamy szukać przeciwnika, przeciwnika, abyśmy wygrali. O, mój skład nie jest zbyt, zbyt dobry, jak widać tutaj. Kupiłem sobie zawodnika, zawodnika, zawodnika srebrnego za trzysta monet, żeby tam coś, coś, coś lepiej mi się grało, także <clears throat> szukamy, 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 szukamy i znalazło. Wybieramy koszulki, koszulki, dobrze, wszystko dobrze, zaczynamy, zaczynamy. No to zapraszam was do skrótu tego ekscytującego jakże meczu. Także rozpoczynamy mecz i minuta czwarta. Piękne zagranie do lekkiego nowego nabytku i nie ma bramki, niestety koło słupka.
Znakomicie, będzie szansa. Mimo że próbują mu za... Dobra okazja. Strzela, ale nie trafia. Piłka chodzi jak po sznurku.
No ale następna akcja, Lekki się nie myli i jest bramka na jeden do zera w czternastej minucie.
Wspaniałe podanie. No strzela! Ależ wspaniała bramka.
Piękna bramka, ale przeciwnik się nie poddaje.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
Kim Dong-sub, Rendla i Kim Dong-sub i piękna bramka zawodnika z Korei.
Ma szansę! Będzie strzelał. No i mamy bramkę. Ślizgiem próbuje.
No ale my się też nie poddajemy. Zanim Lekki odgrywa do Gundongbe.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
Zawodnik o, się przewraca, nasz też i, i karny dla nas.
Gwizdek sędziego i mamy rzut karny, proszę państwa.
Bardzo dobrze się stało. <clears throat> Dla nas, dla przeciwnika nie. Ale Maiello podchodzi do karnego i wykonuje bardzo ładnie gol.
Trafia, piłka wpada do siatki.
Gol na dwa do jednego.
No bardzo ładnie.
No ale przeciwnik znów się zdenerwował. Kim Dong-sub, Rendla, znów piękne zagranie, Rendla do Kim Dong-suba i mamy bramkę.
Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Zdecydował się na strzał. I znowu remis, proszę państwa.
Tak, pięk, piękna bramka. No ale minuta siedemdziesiąta piąta, przechodzimy Gundongbe i strzela bramkę na trzy do dwóch.
Świetne podanie. Strzela! Bramka dająca prowadzenie.
Pięknie, pięknie.
No, uderzenie z woleja.
Dobry mecz tego zawodnika.
Celnie, dobrze.
Mamy jeszcze jedną akcję przeciwnika. Izquierdo zagrywa do Rendla.
Wspaniała wrzutka.
Rendl się trochę myli, nasz bramkarz był lepszy w tej sytuacji i tak się kończy właśnie ten mecz.
Zagrał piłkę głową. Można powiedzieć teraz sekundą arbiter zakończył to spotkanie.
dwa do trzech dla nas, czyli jesteśmy bardzo szczęśliwi. Pierwsze punkty w piątej dywizji. Je, jesteśmy bardzo szczęśliwi. Także przechodzimy dalej. No i przed tym spotkaniem zakupiłem sobie Luisa Muriela z Udinese, także <clears throat> będzie w miarę wyrównany mecz, bo on ma Milito i Benta. Także przechodzimy do spotkania. I od razu pierwsza minuta, początek meczu, wysunięcie Maiello i gol w pierwszej minucie, no w drugiej minucie meczu.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Wspaniale. Jest szansa! Piękna bramka dająca im prowadzenie.
Także dobrze rozpoczynamy ten mecz.
Myślę, że do tego strzału No uderzając z tej...
Minuta pięćdziesiąta dziewiąta.
Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Długi strzał. Wybita piłka przez bramkarza. Ale się nie poddajemy.
No trzeba pochwalić go za to podanie.
Lekki markuje.
Kapitalna wrzut!
Wrzutka i Muriel, bramka z głowy.
Uderzenie głową. Gol!
Brawo.
Pokonał bramkarza.
Teraz akcja przeciwnika, ale odbieramy mu piłkę i kontratak.
Ryzykował, ale pewnie odebrał.
Muriel do Lekkiego. <laughs> Muriel biegnie, biegnie sam, prawie sam na sam.
Mają szansę na kontratak. Jest szansa na gola.
Kiwa obrońcę, strzela, rykoszet i bramka.
Uderzenie. Zdobywają bramkę.
Także mamy już trzy zero dla naszej drużyny.
Myślę nawet, że jakby zszedł z boiska, niczego by to nie zmieniło. To prawda, co w światło bramki, to wpada.
Minuta pięćdziesiąt, siedemdziesiąta szósta.
Pięknie podał.
Wysunięcie do Lekkiego i bramka z lewej nogi.
Będzie sam strzela! I mamy gola, proszę państwa.
Piękny strzał.
Mamy powtórkę bramki i przewaga zarysowuje się coraz nieporozumienie i strata piłki.
To już było po meczu. Minuta osiemdziesiąta. Wysunięcie do Muriela.
Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja.
Muriel ledwo opanowuje piłkę i strzela bramkę z prawej nogi.
Oddaje strzał. Piłka w siatce.
Ładnie, ładnie.
Kolejny trafienie.
I posłał dokładnie piłkę tam, gdzie chciał.
Teraz akcja przeciwnika.
Bramkarz był bez szans.
Bent do Milita i mamy bramkę
No, świetnie go ograł. No, będzie gol! Brawo, gol!
na pięć jeden.
No, uderzył bez przyjęcia.
Złe wybicie bramkarza przeciwnika, lekki strzał i mamy bramkę znów sześć jeden.
Ależ piękne podanie. Czy zdecydował się na strzał? Piękny gol!
To jest bramka, która chyba definitywnie dobija.
Definitywnie zniszczony przeciwnik, nie miał, nie miał nic do powiedzenia, także, także wszystko na dobrej drodze, aby awansować do ligi czwartej.
Pogrążyli swoich rywali, zwyciężając pewnie sześć jeden. Oni dzisiaj, wygrywając, roznieśli rywali.
Także mam nadzieję, że Wam się podobało.
To był absolutny triumf.
Oceniajcie, subskrybujcie, łapki w górę i do następnego razu. Na razie.